O, Paula, właśnie miałyśmy cię wyciągnąć na kawę do bistro.
Dziewczyny. Powiedzcie mi, czy Kuba mnie zdradza?
Co? Co ci przyszło do głowy?
Dlaczego miałby cię zdradzać?
No bo się mną znudził. Nawet pani Jola to zauważyła.
Tak, Kuba się na pewno tobą znudził. Co to za bzdury są? Pani Joli coś znowu odbiło.
Właśnie, przecież wy się uwielbiacie z Kubą, on świata poza tobą nie widzi. Nie będziesz się chyba przejmować gadaniem jakiejś starej świruski.
Myślicie?
No jasne, że tak.
Panie doktorze!
No dobrze, to widzimy się za tydzień, tak?
Nie mogę się doczekać.
<laughs> A co, lubi pani te tortury?
Jakie tortury, panie doktorze? Przecież to czysta przyjemność.
Naprawdę?
Ostatnio brakuje mi mocnych wrażeń.
A, no to rzeczywiście wizyta u dentysty jest idealnym rozwiązaniem. Przyjemnym, pożytecznym.
Dokładnie.
Do zobaczenia.
Do widzenia.
Słyszałyście go? On ją ewidentnie podrywał.
No co ty, Kuba zawsze tak gada z pacjentkami.
No tak, przecież on ma taki styl, za to go lubią właśnie.
Paula! Paula!
Hola, hola! Nie tak szybko!
Słucham?
To słuchaj uważnie, bo ja nie będę się powtarzać. Pewnie ci się wydaje, że dorwałaś świetną partię i jesteś z siebie bardzo zadowolona. Ale ja chciałam cię ostrzec.
Że co?
Odwal się od Kuby. On ma dziecko, on ma kobietę, z którą jest szczęśliwy, czyli mnie. Więc jeśli będziesz próbowała rozbić naszą rodzinę, to popamiętasz.
Laska, ale o czym ty mówisz? Ja mam faceta. Nie mam nic do doktora Pilarczyka.
Przepraszam.